Cześć! Witam Was w mobilnym studio kanału A V I T. Tym razem moim gościem jest...
Dawid Kolasa, firma Neat, dzień dobry.
Cześć Dawid, jak się masz?
Hej. Bardzo dobrze. Czekamy na rozpoczęcie naszego eventu. Widzę, że ludzi jest coraz więcej, więc zobaczymy, jak będzie to wyglądało w tym roku.
No tak, bo ten event, o którym wspomniał Dawid, to jest Pro A V Competence Days w Krakowie.
Tak jest. Duża impreza. Tak jest. Duża impreza. W tamtym roku bardzo udana, dlatego w tym roku jesteśmy tutaj ponownie.
No dobrze, jesteście ponownie. Ja chciałem zapytać, co się zmieniło od tego czasu, jak byliście w zeszłym roku. Minął rok, to znaczy jaka jest obecnie pozycja twojej firmy, firmy Neat w Polsce?
Zmieniło się bardzo dużo, dlatego że w tamtym roku, e, kiedy byłem tutaj, czyli równo rok temu, to było właściwie jakieś dziewięć miesięcy po tym, jak rozpocząłem pracę w Neacie i to było dziewięć miesięcy po tym, jak w ogóle Neat zaczął interesować się tą częścią Europy. Więc to były takie początki mające głównie na celu to, żeby zwiększyć świadomość marki na rynku, zbudować trochę kanału partnerskiego, poznać ludzi z produktami, no zacząć budować jakiś biznes w taki sposób, żebyśmy mogli na co dzień już nie gonić, tylko żeby ten biznes, powiedzmy, płynął jakoś normalnie. I ten event nam się strasznie dobrze zmonetyzował, mówiąc wprost. I przez ostatni rok no, zrobiliśmy dużo, a w konkretach, no, w tamtym roku byłem sam, e, dzisiaj jest już nas trzech. E, To świadczy o tym, że no, troszkę się rozwinęliśmy, zarobiliśmy na kolejne osoby, mówiąc wprost. W międzyczasie Neat stał się e, globalną marką. Wyprzedziliśmy w wartości rocznej sprzedaży wideokonferencji chociażby takie marki jak Logitech.
Tutaj się na chwilę zatrzymajmy, bo Logitech, no nie będę wam mówił, jaka jest pozycja firmy, wszyscy ją doskonale znacie, ale dla was, jako tej firmy, która zaczynała jakby od początku, no to to jest chyba potężny krok.
Wiesz, to jest tak, że w, pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Frost and Sullivan opublikował taki ładny raport pokazujący w sposób graficzny na wykresie indeks innowacji i indeks wzrostu. I Neat ze wszystkich firm, które tam są wymienione, tam jest ich koło dziesięciu, jest mniej więcej na trzecim miejscu, gdzie ten indeks innowacji jest bardzo wysoki, indeks wzrostu jest również bardzo wysoki. Natomiast najważniejsze w tym wykresie jest co innego, czyli to, czego nie widać. A nie widać tego, że Neat jest najmłodszą firmą na rynku, która pierwszy produkt wypuściła dopiero pięć lat temu, I jak się to porówna do tych firm, które istnieją na rynku piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat, no to tak, to to daje takie poczucie, że no zrobiliśmy coś szybko, bardzo mocno, wyraźnie.
Które wszyscy znają.
No i jak gdyby odpowiadając wprost na twoje pytanie, co się zmieniło, no zmieniło się to, że dzisiaj nie jesteśmy już tu brandem, który musi mówić, skąd jesteśmy i po co jesteśmy, tylko jesteśmy tutaj dlatego, że po prostu użytkownicy też chcą się z nami spotkać i zobaczyć, rozumieją nasz brand.
No i to chyba najważniejsze, bo, bo o to wam tak naprawdę chodziło.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Chodziło o to, żeby, żebyśmy również w Europie, powiedzmy, no zależy jak na to patrzymy, tak? Ja to nazywam, że my zajmujemy się Europą Centralno-Wschodnią, żebyś...
Ile to jest krajów?
O, ja mam teraz w swoim regionie krajów ponad dwadzieścia, bo to jest od Polski, krajów bałtyckich, wszystko w dół aż do Izraela. Teraz też otwieramy się na region C I S. Oczywiście na region C I S to pomijamy tutaj te dwa kraje, o których ciągle mówimy w telewizji, bo tam oczywiście nikt nie oferuje żadnych produktów, ale to też jest ciekawy rynek, bo kraje typu Kazachstan, typu Azerbejdżan czy Turkmenistan to są kraje, które się szalenie szybko rozwijają i tam również wideokonferencje są czymś, co nazwijmy to tak kolokwialnie, ma duże ssanie.
Właśnie, a te wideokonferencje tam, a tu w Polsce, to jest inne, inne są potrzeby tych klientów?
Potrzeby są takie same, tylko jest inny moment history- historycznie, tak? Bo wczoraj dyskutowaliśmy sobie tutaj w lobby hotelowym z kilkoma osobami na temat tego, gdzie jest dzisiejsze wideo, wideokonferencja. To mamy takie poczucie, że powoli wideokonferencja staje się takim elementem wyposażenia sali. Jak ktoś kupuje stół i krzesło, to już bardzo blisko jest, żeby tym kolejnym krokiem było wideo. Że to jest taki must have, nie produkt drugiej czy trzeciej kategorii, tylko raczej podstawowy element wyposażenia sali spotkań. I tak jest tutaj, tam tak nie jest. Tam to jest produkt, nad którym się zastanawiamy, czy go dalej potrzebujemy i uzupełniamy nim część sal, nie wszystkie sale, jakieś określone, więc mam takie poczucie, że to jest tak samo jak u nas dobrych kilka lat temu. Takich dobrych, dobrych kilka.
No tak, to myślę, że ci jest łatwiej tam, bo już to widziałeś.
Tak, <laughs> trochę tak, aczkolwiek świat się zmienia. To znowu wczoraj dyskutowaliśmy na ten temat, że niby świat się zmienia, a twarze ciągle te same, tylko inne logo.
Ale wy się rozrastacie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Moim gościem był Dawid Kolasa z firmy Neat.